No cześć, tu Kuba, Szkocki Ogrodnik, a to jest pierwszy odcinek z serii Jak wysiewać nasiona metodą woreczkową. W tym odcinku powiem, dlaczego metoda woreczkowa, jak uniknąć błędów, powody, dla których robimy tak, a nie inaczej, bo wszystko, co w tej metodzie robimy, ma powód. Dodatkowo powiem, co potrzebujemy i jak się do tego zabrać. Czyli tak, na początek, co potrzebujemy. Potrzebujemy nasiona. Ja tu mam nasiona szorstkowca fortunego, czyli trachycarpus fortunei. Są to nasiona świeże, zebrane przez mojego znajomego w okresie świątecznym. Tu jeszcze widać są te szypułki, te końcówki na tej wiechy, na której one się znajdują. Czyli nasiona. Potrzebujemy pojemnik, w którym te nasiona będziemy moczyć z wodą. Ja używam wody przygotowanej do moczenia. Potrzebujemy woreczek, marker i potrzebujemy substrat. Ja tu mam w misce z jednego powodu taki substrat. Zanim damy do woreczka, musimy go zdezynfekować. Najprostszą metodą dezynfekowania jest wysoka temperatura, czyli możemy go dać albo do piekarnika, nie wiem, na 180 stopni na przykład, na pół godziny, albo na kilka minut do mikrofalówki. Dlaczego tak? Ta wysoka temperatura zabije nam wszystkie niepożądane bakterie, zalążki, czy nawet mogą się znajdować, nie wiem, larwy, czy jaja na przykład ziemiórek, które później mielibyśmy w tym woreczkach. Wysoka temperatura nam to odkazi. Jaki substrat? I to jest przy tej metodzie substrat, wierzcie mi, to jest 75% sukcesu. Dlaczego nie używamy zwykłej ziemi, nie używamy kompostu? Z kilku powodów. W sumie dwa główne powody. Po pierwsze, ziemia zawiera dużo więcej składników odżywczych. Składniki odżywcze spowodują, że grzyby czy właśnie bakterie będą miały na czym rosnąć. Mimo że ten substrat zdezynfekujemy i odkazimy, zawsze coś możemy nanieść na rękach, czy coś może znajdować się na nasionach.
Im mniej składników mineralnych, tym mniejsza szansa, że coś nam na tym urośnie. Dlatego zarówno włókno kokosowe, jak i perlit, mieszanka, której ja używam, żadnych składników odżywczych nie ma. Drugi powód, jest to mieszanka, która dostarczy naszym kiełkującym nasionom dużą ilość tlenu. Tak, kiełkujące nasiona potrzebują tlenu, zarówno nasiona, jak i ich korzonki. Jeśli użyjemy ziemi, nie wiem, kompostowej na przykład, ta ziemia ciągle będzie kompostować. Ona kompostując, ona ciągle ten tlen używa. Im więcej tlenu zużyje Wam ziemia, tym mniej tlenu będzie dla Waszych nasion, tym większa szansa, że one po prostu Wam zgniją. Nie będzie tlenu. One obumrze. Dlatego mieszanka, którą ja używam, robię ją w takich pojemnikach. Robię sobie raz na jakiś czas, bo ja dużo nasion właśnie wysiewam. I tylko spójrzcie, jak to jest lekkie. Ta mieszanka, ona ma być wilgotna, ale nie mokra. Także jak ściśniecie z tego, nic Wam nie będzie kapało. To taka wilgotność wystarczy do wysiewu. Jakie proporcje? Mam moje proporcje, do których doszedłem metodą prób i błędów. To jest 2,5 części włókna kokosowego na jedną część perlitu. Próbowałem 1 do 1, próbowałem 10 do 1, inne kombinacje. 2,5 do 1 to jest ta, przy której ja mam największy procent kiełkowania. Ja Wam nie mówię, że musicie dokładnie stosować do tego, o czym Ci opowiadam, ale to jest przeze mnie sprawdzone i tą metodę właśnie ja rekomenduję. 2,5 na 1, czyli napełniając taki pojemnik, ja biorę takich małych wiaderek. 5 małych wiaderek włókna kokosowego, 2 wiaderka perlitu, czyli 2,5 do 1 i to wystarczy. Namieszam to, później to zamykam. Mam gotowe. Na długie miesiące mi to wystarcza. Czyli później jak sobie z tego wyciągam, albo do miski, do mikrofalówki, albo do jakiejś brytwany i do piekarnika. Tak najlepiej to zdezynfekować. Nasiona będziemy moczyć. Będziemy moczyć w wodzie. Wodę ja używam przegotowaną, tylko że ona jest troszkę bardziej miękka, ma mniej chloru, a nie używam do tego metody z ogrodu, zestawu czy deszczówki z jednego powodu, żeby z tą wodą nie przemycić różnych właśnie bakterii czy grzybów. Taką wodę musimy wymieniać od 6 do 12 godzin z jednego powodu. Jeśli tego nie zrobimy, w tej wodzie zabraknie tlenu. Zabraknie tlenu, to nasionka Wam, no niestety, spora szansa, że Wam zgniją. Dlatego mówię, co 6 do 12 godzin taką wodę wymieniamy.
I teraz ile moczymy nasiona? Małe, czyli takie no małe. Małe, załóżmy, że to jest trachycarpus fortunei. Takie nasionko 24 godziny wystarczy. Zmieniamy, mówię, od 6 do 12 godzin. Nasiona też troszkę większe od tego możemy moczyć 2 dni. Nasiona dużo większe, na przykład, nie wiem, palma miodowa, jubeae chilensis. Nawet możemy moczyć do 5 dni. Pamiętajcie, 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 wymieniamy tę wodę od 6 do 12 godzin. Nie chcemy, żeby coś nam zgniło. Proces gnilny, no niestety, jak się zacznie, no nasienie, to już jest nieodwracalne. Takie nasiona stracimy. A po co? Czyli potrzebujemy nasiona, pojemnik, w którym będziemy to moczyć te nasiona, regularna wymiana wody, woreczek, markę, żeby to sobie ładnie opisać i mieszankę. Mieszankę, którą dezynfekujemy w piekarniku albo w mikrofalówce. Dlaczego moczymy nasiona? Nasiona, żeby wykiełkować, musi mieć spełnione trzy warunki. Po pierwsze temperatura. Trachycarpus, temperatura pokojowa spokojnie Wam wykiełkuje, ale nasiona już palm tropikalnych potrzebują wyższej temperatury. Kolejny powód. Kolejną rzecz, którą musimy spełnić, to jest tlen. Dlatego tą wodę musimy wymieniać. I trzecia to jest właśnie woda. Mocząc nasionko, ta woda wsiąknie w skorupkę, dojdzie do zalążka i to będzie właśnie sygnał. Ok, temperatura odfajkowane, tlen odfajkowane, woda odfajkowane. Można kiełkować. Oczywiście każde nasiona ma swój własny czas kiełkowania. Są gatunki palm, które wykiełkują bardzo szybko, jak na przykład w Waszyngtonie. Są palmy, na przykład Trytina campestris. <clears throat> Taki popularny, czy nawet wspomniana wcześniej, głos mi się łamie, <clears throat> wspomniana wcześniej jubeae chilijska, nawet do 2 lat. Niestety. Dlatego mówię, no dlatego właśnie używam metody woreczkowej. Bo jeśli miałem to na przykład wysadzić nasiona, które będę mi kiełkowały 2 lata w doniczkach, trzymać jeszcze do doniczki i opiekować tym, podlewać to i się martwić, żeby glon, grzyb tam się nie dostał i tak dalej. No to jest problem. Taki woreczek jest bardziej sterylny, jest zamknięty. Poza tym palmy wymagają w większości wypadków wyższej temperatury do kiełkowania. Czyli albo mata grzewcza, albo jakaś deseczka na kaloryferze, albo, jak zawsze mówię, na wierzchu, na górze lodówki.
I teraz tak, jeśli mamy taki mały woreczek, taki woreczek wystarczy mniej więcej na 100 nasion właśnie trachycarpusa. Mata grzewcza, mały propagator, wszędzie on się zmieści. Jeśli byśmy to wysadzili takie nasiona w dużej donicy, nie mówię, nie sadźcie za zbyt gęsto, bo przy pikowaniu połamiecie sobie właśnie korzonki i tak dalej. Potrzebujemy albo bardzo dużą donicę i problem jest dźwigać, ściągać na przykład z lodówki. Jeśli ma matę grzewczą, to potrzebujemy dużo większą matę grzewczą niż taki woreczek. A to znowu są koszta. Po pierwsze, duża mata grzewcza kosztuje dużo, dużo więcej. Po drugie, koszty energii. Taki woreczek dużo łatwiej nam nagrzać niż dużą donicę z ziemią. A jeśli byśmy to chcieli sadzić w osobnych doniczkach, zgoda, to i tak będziemy musieli sadzić do osobnych doniczek. Ale dosadzamy wtedy już wiemy to, co wiemy, że kiełkuje. I to nam się też rozłoży w czasie. Jeśli chcielibyśmy wysadzić od razu, załóżmy mamy 100 nasion, nawet kupię te małe doniczki 7 na 7. Jeśli ustawię je w rzędzie, 7 metrów. 7 metrów doniczek. Gdzie ja to ustawię? Ok. Latem na ogrodzie można postawić i tak dalej. Się też. Ale to znowu wszystko Wam nie wykiełkuje. Wszystkie nasiona Wam niestety nie wykiełkują, a poza tym to się rozłoży w czasie. Czyli możecie, wtedy wsadzamy już tylko do tych doniczek to, co kiełkuje i co wiemy, że Wam wyrośnie. Czyli bardziej ekonomiczna metoda niż wysadzanie tego wszystkiego i opiekowanie się później, podlewanie, cudowanie z tymi doniczkami, kiedy nie wiemy, czy kiełkuje, czy nie kiełkuje i tak dalej. Mówię, tu po prostu podlewamy tylko to, co wiemy, że kiełkuje. Do tego woreczka damy właśnie tą mieszankę, damy te nasiona, które je wcześniej wymoczę, pokażę, jak je obrać, to będzie już w drugim odcinku. A taki woreczek wietrzymy. Wietrzymy go. Ja przeglądam te woreczki co 2 tygodnie. Czy tam coś nie kiełkuje. A zawsze każdy poniedziałek przeglądam woreczki. A w poniedziałki pomiędzy sprawdzaniem woreczków, po prostu taki woreczek sunowy otwieram, trochę powietrza, przewietrzę, przemieszam, zamykam. Mają świeży dostęp tlenu. One nam w ten sposób nie zgniją. Dobrze, chyba to na tym zakończę pierwszy odcinek. Jeśli macie pytania, mówię, komentujcie, subskrybujcie. W części drugiej pokażę, jak przygotować nasiona do moczenia i jak je moczymy. A pokażę też, jak dać do woreczka, jak zacząć właśnie proces kiełkowania nasion w metodzie woreczkowej. Teraz już kończę, nie przedłużam. Trzymajcie się ciepło. Cześć. Pa, pa.